Dalszy etap prac przy wiacie.
Co?
No nic. <laughs> Tak, shorta się wrzuci albo coś tam. Olistwowane, blacha obita. Przyjdzie rynna. Kurde, wyostrz się. Potem gąsiory, sprawy. Tam dalej nie wejdę, bo mam cykora. <laughs> Więc jest jak jest. No, trzeba nagrywać, to zawsze tak perfekto nie wychodzi. Tam potem podocinam te, te fragmenty. Jak to tam ma być. Nagrywa, nagrywa się już? Ej, wiesz co? Weź jeszcze te duże wodę.
No.
Bo może być zimno, chyba ostatniego prysznic. Widać tam coś chociaż?
No dobra. Możesz mi
Trzeba tu się poszarpać tyle.
Dobra.
No trzymaj.
Jedną ręką nagrywanie i drugą robota to lichy temat. Na miarkę mniej więcej pięć.
To może wziąć tamtą miarkę.
Co? Albo tą, co tu wisi. Dobra, nie no, pięć to pięć, nie? Chyba.
Lepiej będzie lepiej widać może.
No jak się wyostrzy. Poczekaj. No. No chyba tyle pod rynnę wystarczy, nie? Może jakiś fachowiec się wypowie na ten temat?
No na pewno będzie. Powinniście najpierw rynny zrobić.
No, no. To co, jak będzie, tak będzie, nie? No.
No uchwyt ma centymetr. Plus rynna to ma jakieś z dwa centymetry. Odejdzie nam ry, rynna od tego.
No akurat.
No i no. Myślę, że się zrobi.
No akurat będzie kapać do rynny, a nie tam na jakieś te... Nie na boki, nie? No. A resztę takie wzmocnienia, jak tam jeden komentarz miałem, że jętki, ta, czy jak to się tam mówi, no to, to będą wzmacniane już no, później, jak będzie chwila czasu. No i to tak wam to wygląda. Arkusze, jakby ktoś tam się pytał, trzy i pół metra na, na metr, osiem krycia jest. Zamówione pod, znaczy w sumie miały trzy i pół metra, a my tą dyszkę ścinamy, więc trzy czterdzieści na metr osiem krycia, na sto osiem. No dzisiaj jeszcze jeden arkusz i koniec. Kurde, trochę śniegiem straszy, trochę mrozem jest. O, nie widać. Z- Zlało się z niebem teraz.
I to tak to się ma. Tak to właśnie wygląda teraz. Bo już się ciemno robi. Szarówa się robi. Tak naprawdę, naprawdę, naprawdę. I tak to wyszło. Ładnie. Słupy są tylko czarne. Ale no już. No teraz kawałek y, trzeba by dociąć. Ale to może, a jutro, czyli Trzech Króli albo siódmego. Ładnie. Nawet sprawnie poszło.